Hej, czołem! Dzisiaj o tym, że my Polacy znowu jesteśmy robieni w wała. Tym razem jesteśmy robieni w wała na gazie, ponieważ moglibyśmy zarabiać pieniądze na tranzycie gazu, no ale niestety nasi przyjaciele wolą dogadać się z kimś innym, żeby inną drogą przesyłać gaz w inne miejsca. O co konkretnie chodzi, to sobie dzisiaj powiemy, ale oprócz tego powiemy sobie o oskarżeniach, jakie formułuje prezydent Dej z kraju U w stosunku do innych państw Unii Europejskiej. Sam oczywiście nie będąc ani w NATO, ani w Unii, a robi się chłop coraz bardziej bezczelny, o czym nieraz mówiłem, ale jeszcze sobie powiemy tutaj między innymi na ten temat. O tym, że niektórzy robią kasę na przesyłaniu energii do kraju objętego wojną, do kraju na U, a z tego co pamiętam, to nasz kochany premier Donaldinho, przeze mnie pieszczotliwie nazywany z uwagi na to, że lubi piłkę nożną, Donald Tusk, no, mówił o tym, że będzie spalał polski węgiel w polskich elektrowniach i wysyłał za pieniądze europejskie, czyli między innymi nasze, właśnie do kraju objętego wojną. A inni jakoś mogą na tym robić kasę, że wysyłają tą energię, biorą pieniądze, a tutaj takie sformułowania padały i nikt nie mówił o tym, że możemy na tym zarobić w końcu, nie tylko dokładać do tej machiny wojennej, ale również czerpać zyski. Na tym to powinno wyglądać, tak to powinno wyglądać z naszego punktu widzenia, że my chcemy robić deale, chcemy robić interesy, chcemy na tym zarobić, żeby Polska była silniejsza, mocniejsza, niezależna i w ogóle wspaniała i tak dalej. No ale niestety nasze ministerstwa, między innymi Ministerstwo Spraw Zagranicznych, działa tak, że zamiast robić interesy, to wszyscy inni robią interesy, a nie my. Między innymi na energii, między innymi na gazie i tak dalej, na tych surowcach energetycznych. I właśnie sobie powiemy, kto zarobi właśnie na zamknięciu tranzytu gazu przez kraj U do krajów, między innymi na Słowację, na Węgry, Czechy, Austrię, Włochy. Kto na tym zarobi? Ale zanim do tego przejdziemy, to może wprowadzę w krótką sytuację taktyczną, ale najpierw kciuk w górę, subskrypcja, udostępnienie, komentarz taktyczny, żeby nakarmić te algorytmy YouTube'a. No i lecimy sobie z tematem. Wprowadzam w sytuację taktyczną, czyli Prezydent Dej z kraju U postanowił od 1 stycznia 2025 wstrzymać tranzyt gazu przez swój kraj do, no, między innymi na Węgry, na Słowację, Czechy, Austrię, Włochy, chyba ktoś tam jeszcze jest, no ale bez znaczenia. Tutaj najbardziej, no, na pewno to uderzyło mocno w interesy Słowacji i Węgier. Ostatnio mieliśmy informację, że właśnie Słowacja bardzo się oburzyła tym, że będą musieli płacić za ten gaz więcej, ponieważ będą musieli go importować inną drogą, prawdopodobnie przez gazociąg turecki, przez Rumunię, przez Bułgarię. No i zapłacą za ten tranzyt gazu więcej. No i w związku z tym no, prezydent Dej powiedział: słuchaj, panie premierze Fico, ty się nie martw, my ci to zrekompensujemy. Teraz to się tak ładnie nazywa, teraz zaczęli mówić na to rekompensata, że prezydent Dej z kraju U chciał być tak wspaniałomyślny i zrekompensować premierowi Fico, premierowi Słowacji to, że będą musieli drożej kupować gaz i drożej płacić za ten tranzyt inną drogą. No ale no nie do końca tak było, bo tutaj była propozycja oczywiście 500 milionów euro. Już się nie mówi o tym, że pieniądze miały pochodzić z zamrożonych aktywów rosyjskich, co mogłoby wpłynąć na dalsze kontakty dyplomatyczne Słowacji z Rosją, gdyby premier Fico przyjął tę korzyść majątkową. No nie przyjął, postanowił nie przyjmować, a jeszcze co ważne, że to nie miała być tylko rekompensata za to, że Słowacja będzie musiała drożej płacić za gaz importowany przez inny gazociąg, tylko to miała być również korzyść majątkowa w związku z tym, że Słowacja miała poprzeć krainę U w ich staraniach do dostania się do NATO. Także tutaj, no, czy to była rekompensata? Jeszcze zaczęto mówić, już taka jest budowana narracja, że to było w porozumieniu z innymi krajami Unii Europejskiej. No na początku mówiono o korzyści majątkowej w związku z tym, że Słowacja ma wesprzeć kraj U w dążeniu do NATO, a przy okazji zrekompensować te właśnie straty związane z importem. No dobra, lecimy dalej. Premier Fico oczywiście nie przyjmuje pieniędzy, między innymi dlatego, że pochodzą z zamrożonych aktywów rosyjskich. Także nie są to pieniądze kabareciarza z krainy U. On tak fajny, on swoimi pieniędzmi to chętnie się dzieli. Ale tutaj z drugiej strony dej, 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 dej. On może dzielić wszystko, co nie jest jego. No tak, taka już jego, tak już ma charakter chłop, no co zrobisz? I dalej. Premier Fico wie, że będzie musiał płacić więcej, że Słowacy będą musieli płacić więcej za gaz. Czyli jedzie do Rosji rozmawiać z Putinem, negocjować jakieś może tańsze dostarczenie tego gazu i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście spada na premiera Fico wielka krytyka. Jak on śmie w ogóle negocjować z Putinem? No fakt jest taki, że prezydent Dej z kraju U już wcześniej zapowiadał, że zamknie ten tranzyt i no, Słowacja mogła się do tego jakoś przygotować. No i kurczę, no jest przygotowana generalnie, żeby importować ten gaz inną stroną, ale to się wiąże z kosztami. Dlatego tutaj jednak premier Fico postanowił negocjować te kontrakty może taniej, może jakkolwiek, rozmawiać, ponieważ niedługo wojna się skończy, no i będzie trzeba nawiązywać jakieś kontakty dyplomatyczne, między innymi z Rosją. Posunięcie oczywiście dobre, ale w oczach elit europejskich jest to skandal, ponieważ jak można z tym niedobrym Putinem negocjować tani gaz, skoro można kupować drogi gaz? Problemy ze światłem, jakoś ostatnio <laughs> tych problemów coraz więcej, jestem coraz mniej oświecony, można powiedzieć. Także odpowiedź Fico jest taka w konsekwencji, że skoro ty, panie prezydent Dej z kraju U, nie chcesz nam pomóc w tranzycie gazu przez twój kraj, żebyśmy mieli tani gaz, to my tobie nie sprzedamy energii. I to jest właśnie kluczowe zdanie, że nie sprzedamy ci energii. Nie będziesz miał prądu, gdzie kraj U mniej więcej importuje ze Słowacji około 19% energii elektrycznej. Także efekt jest znowu taki, że jest wielkie oburzenie, oskarżenie premiera Fico o współpracę z Putinem, że jest to otwieranie nowego frontu wojny, bo prezydent Dej wychodzi z założenia, że my możemy robić ci pod górę i zamknąć ten tranzyt rosyjskiego gazu, ale ty nam nie możesz już. My możemy ci robić pod górę z gazem, ale ty z energią elektryczną, no chłopie, no jak to? Przecież my tu jesteśmy poszkodowani. My prowadzimy wojnę z tym niedobrym Putinem, rosyjskim najeźdźcą. No to skandal, nie można tak robić. My tobie tak, ty nam nie. Także tak to wychodzi ze strony prezydenta Dej. A jeszcze inna ważna informacja jest taka, że te pieniądze i tak dotrą do Putina. Nawet jeżeli tego tranzytu przez Ukrainę nie będzie, to po prostu prezydent Dej na tym nie zarobi. Tylko zarobią na tym inne kraje, bo tranzyt i tak pójdzie z Rosji. Dobra, będzie mi migało tutaj to światło. Nie wiem, o co chodzi, ale trudno. Jakoś to przeżyję. Mam nadzieję, że wy też to przeżyjecie. Także tranzyt gazu i tak pójdzie. I tak dotrze na Słowację, na Węgry, tylko że pójdzie przez no, Przez Bułgarię i przez Rumunię, między innymi. Ten gaz i tak dopłynie. Także przejdźmy sobie do materiałów źródłowych. Tutaj mamy Business Insidera i już w lidzie czytamy sobie, że Słowacja otwiera drugi front energetyczny przeciwko, to jest front energetyczny przeciwko krajowi U na polecenie Władimira Putina, ocenił prezydent Z, czyli prezydent Dej z kraju U. Oskarżył też premiera Roberta Fico o działanie kosztem interesu narodu słowackiego. No już w samym lidzie wszystko jest postawione na opak, nie? Tylko no nie chcę tutaj oskarżać, nie jest to wina Business Insidera, że wszystko jest postawione na opak, bo oni po prostu cytują prezydenta Dej, że Słowacja otwiera drugi front energetyczny, współpracuje z Putinem. Niedobry ten Fico, współpracuje z Putinem i to jest na niekorzyść narodu słowackiego. No wszystko jest do góry nogami. Dlaczego jest do góry nogami? Ponieważ tutaj tak, jeżeli chodzi o spór energetyczny, to ten spór no, zaczął kraj U, mówiąc, że tego tranzytu nie będzie. Że słuchajcie, Słowacy, a co nas to interesuje, kupujcie sobie drożej ten gaz. To ten spór energetyczny, kto ten front tak zwany energetyczny zaczął budować? No nie Słowacja. Przynajmniej takie jest moje zdanie. Słowacja tylko odpowiedziała. Skoro nie chcecie nam przesyłać taniego gazu, mamy płacić więcej, to wy sobie też znajdźcie jakąś inną alternatywną energię, my wam nie wyślemy energii. Prąd nie popłynie. Dalej, co tu jest powiedziane, że to jest na polecenie Putina wszystko zrobione. Że tak stawia prezydent Dej z kraju U, stawia premiera Fico, premiera Słowacji, premiera kraju Unii Europejskiej, stawia, chce go zdyskredytować. Uważa go za podnóżka rosyjskiego, który wykonuje rozkazy Putina. No to jest już bezczelność, takie nazywanie. No to jest poziom PiSu i PO. Naprawdę. Ja nie wiem, czy kto do kogo jeździ na korepetycje. Czy prezydent Dej przyjeżdża na korepetycje do Polski, czy nasi jeżdżą na korepetycje do kraju U. Żeby na tym polegała dyplomacja, że premier kraju europejskiego jest mówione, mówi premier spoza Unii, prezydent spoza Unii Europejskiej mówi, że wykonuje rozkazy, że na polecenie Władimira Putina coś robi. To jest niesamowite, no ale okej. No taki poziom dyplomacji widocznie prezentuje kraj U i prezydent Dej. No taki sam poziom dyplomacji prezentuje między innymi no, nasz minister Sikorski, tak? Tak przynajmniej ja uważam. Dalej, mówią tutaj, że powiedział, że to jest działanie kosztem narodu słowackiego. No zaraz, zaraz.
Kto tutaj działa kosztem narodu słowackiego? Kto chce, żeby naród słowacki miał droższy gaz? No nie premier Fico, tylko prezydent Dej. Dalej sobie czytamy. Wygląda na to, że Putin wydał Ficy rozkaz otwarcia drugiego frontu energetycznego przeciwko krajowi U kosztem interesów narodu słowackiego. Napisał prezydent Z, prezydent Dej, nazwisko ma na Z, w serwisie X. Groźby dotyczące odcięcia awaryjnego zasilania kraju U tej zimy, podczas gdy Rosja atakuje nasze elektrownie i sieć energetyczną, można wyjaśnić tylko w ten sposób, dodał prezydent Dej. Każdy reprezentuje oczywiście swoje interesy, także nie powinno się to dziwić. Prezydent Dej jest przyzwyczajony między innymi przez polskiego premiera Donalda Tuska, że się działa w interesie kraju U, a nie w interesie swojego kraju. A tu wyszedł pan Fico, drugi jest na przykład pan Orban, który też działa w interesie swojego kraju i prezydent Dej z kraju U nie jest w stanie przeżyć tego, że ktoś może działać w swoich interesach. No bo od niego już nauczyli wszyscy, że wszyscy działają w ich interesie. Że podobnie jak Tusk nie działa w interesie Polski, tylko Tusk działa w interesie kraju U. A na YouTubie oczywiście nie można źle mówić na temat kraju U i na temat prezydenta Dej. Dlatego trzeba, tak jak w przypadku, no, jak była ta groźna pandemia, też nie można było pewnych rzeczy mówić i teraz też algorytmy pewnych rzeczy nie lubią. No ale jeszcze jeden cytat tutaj. Kurde, dyskotekę tutaj mam. Nie, bo <laughs> już nie chcę mi się wstawać, tego wyłączać i przerywać filmu, ale dobra. Jak przypomniał prezydent Dej w swoim sobotnim wpisie, udział Słowacji w ukraińskim imporcie energii elektrycznej wynosi około 19%. Według niego krótkowzroczna polityka Ficy już pozbawiła Słowaków rekompensaty za utratę tranzytu rosyjskiego gazu. Co za bzdury. Krótkowzroczna polityka Ficy już pozbawiła Słowaków rekompensaty za utratę tranzytu rosyjskiego gazu. To są bzdury. To jest dalekowzroczna polityka Ficy. Ponieważ on wiedział, że jak weźmie 500 milionów z zamrożonych aktywów rosyjskich, to to źle wpłynie na dyplomację pomiędzy Słowacją a Rosją. No ale oczywiście prezydent Dej ma swoje tutaj jakieś swoje zdanie, nie? A teraz premier Słowacji ryzykuje utratę kolejnych 200 milionów dolarów, które kraj upłaci za import energii elektrycznej. No pięknie. Tutaj kraj U, to jest ważne, że kraj U potrafi jednak za coś płacić.
Panie Donald Tusk, panie premierze szanowny, kochany, no skoro kraj U jest w stanie płacić za energię Słowacji, no to może nam też jest w stanie zapłacić za kolejny pakiet pomocowy, a nie kosztem Polski, kosztem powodzian. Powodzianie zaczekają. Jeszcze taka zima nie jest straszna, minusowych temperatur nie ma. Słuchajcie, drodzy powodzianie, kraj U jest ważniejszy, prezydent Dej jest ważniejszy. Donald Tusk, dla niego ważniejsze są interesy kraju U. Więc spokojnie, powodzianie, nie martwcie się, bo oni toczą za nas wojnę. Także przypomnijmy sobie może wypowiedź naszego kochanego premiera Donalda Tuska w kwestii płacenia za energię. Wypowiedź ta jest z lipca 2024, czyli nie tak dawno, ale niektórzy mogli zapomnieć. I pan premier mówił tak. Pracujemy w tej chwili w Polsce nad tym i nasi ludzie rozmawiają o tym, w jaki sposób możemy <coughs> bezpośrednio pomóc w zaopatrzeniu w energię elektryczną kraj U przed zimą. No tak, no polski premier i polscy ludzie to muszą teraz, wtedy jeszcze w lipcu, rozmawiają o tym, jak tutaj wspomóc w zaopatrzeniu i obcy kraj. Spoza Unii Europejskiej, spoza NATO. Kraj, który nie jest naszym sojusznikiem. Kraj, który działa na naszą niekorzyść. Oni o tym rozmawiają. Oni nie rozmawiają o tym, jak zrobić coś, żeby Polacy płacili mniej za energię elektryczną. Nie, oni mówią, że mamy tyle węgla, że i tak tego nie spalimy, bo Unia nam nie pozwala, ale może Unia nam pozwoli spalić ten węgiel i przekazać energię tam. A Słowacja za to kasę bierze, nie? Fajnie. I nasz kochany premier oczywiście mówi tak dalej. Pracujemy w tej chwili nad tym, aby móc spalać polski węgiel, którego mamy w tej chwili sporo. Ja oczywiście podnoszę rękę do góry, ja węgiel przyjmę w każdych ilościach. Jak Donaldinho ma za dużo, ja biorę. Spalać polski węgiel, którego mamy w tej chwili sporo, tak żeby nie płacić za spalanie tego węgla i za emisję. Polacy mogą płacić za emisję? No ale jeżeli coś ma iść do kraju U, no to już za emisję Unia <laughs> Europejska pozwoli, żeby nie płacić. No to jest jakiś kabaret. Był kabaret, to jest kabaret, ale co się dziwi, że to jest kabaret? W końcu to ma iść do kabareciarza. Miało iść. Ja nie wiem, może poszło, tylko nam o tym nie mówią. Wcale bym się nie zdziwił. A prąd wytworzony przez polskie elektrownie, z polskiego węgla, za europejskie pieniądze przesłać istniejącym mostem energetycznym do kraju U.
Gratuluję. Słowacja może sprzedawać, a Polska jedyne co może zrobić, to dawać. Gratuluję. No to jest dyplomacja na poziomie polskim. To jest, trzeba mieć. Trzeba być po prostu patriotą z kraju U, żeby robić takie rzeczy. No ale dobra. Kto zarobi na zamknięciu tranzytu przez kraj U? No, strzelamy. Oczywiście. Kto? USA, <laughs> tak. I skoro no, w myśl zasady, zasada jest taka, no po co kupować tani gaz od wroga, skoro możemy kupić drogi gaz od przyjaciela? Czy ktoś czegoś nie rozumie? Ja bym wolał kupić tani gaz od Putina niż drogi gaz z USA. Albo przynajmniej dywersyfikować te dostawy, żeby jednak troszkę tego gazu kupić. Może nie na maksa, żeby nie być tak jak kiedyś, że byliśmy uzależnieni od rosyjskiego gazu. Teraz już mamy tę niezależność energetyczną, więc no niezależność polega na tym, że kupujemy z różnych źródeł, tak? A my teraz tak, jesteśmy z kolei praktycznie uzależnieni od gazu z USA. Bo to, co, z tego co wiem, to co kupujemy z Norwegii, to jest w małych ilościach, a gigantycznej ilości w postaci LNG z USA. No tak to wygląda niestety. I tutaj również mamy źródło next.gazeta.pl. Czytamy sobie, jak podaje agencja AFP. W piątek kraj U otrzymał pierwszą partię skroplonego gazu ziemnego LNG z USA. Według Kijowa zwiększy to bezpieczeństwo energetyczne kraju, ale też całej Europy. Czyli teraz się okaże, że kraj U będzie importował gaz LNG z USA i będzie go eksportował na całą Europę i oni będą na tym zarabiać. Tak? No. Zobaczymy, jak będzie. Ja tam się wcale nie zdziwię, jeżeli do tego dojdzie. Dostawa ma miejsce zaledwie kilka dni przed wygaśnięciem pięcioletniej umowy na tranzyt rosyjskiego gazu przez kraj U. Kijów od dawna ostrzegał, że nie odnowi tej umowy. I teraz w jaki sposób najłatwiej dostarczyć do kraju U skroplony gaz LNG z USA? Takie pytanko. Jak najłatwiej dostarczyć? No pewnie niektórzy z Was sobie pomyślą, no u nas wybudowali te terminale LNG, w sumie jesteśmy partnerami z Usańczykami i z krajem U jesteśmy partnerami, wspieramy ich już 3 lata, no wypadałoby coś na tej wojnie zarobić, tak? My przyjmiemy te LNG i przetransportujemy w jakiś sposób do kraju U. No nie.
Także słuchajcie dalej. Kto na tym zarabia? Największa prywatna firma energetyczna w kraju U, DTEK, potwierdziła agencji AFP, że otrzymała pierwszą amerykańską dostawę około 100 milionów metrów sześciennych gazu przez terminal w Grecji. Czyli Grecja przyjęła ten gaz. Nie polski terminal. Przez grecki terminal poszło. My, tacy przyjaciele Amerykanów, tacy przyjaciele, 3 lata pomagamy. No ale po co mamy robić kasę nad czymkolwiek? My jesteśmy od tego, żeby dawać, nie zarabiać. My jesteśmy od tego, żeby nas doić. Także ja mówię tak, ani złotówki więcej. I wielu Polaków jest też tego samego zdania co ja, ale oczywiście Donaldinho woli kolejny pakiet pomocowy o wartości 100 milionów euro wysłać. Gratuluję. I kolejny pakiet pomocowy jest w przygotowaniu. Informację potwierdził też szef gabinetu prezydenta kraju U, Andrii Jermak. To coś więcej niż tylko przesyłka, to strategiczny krok. Mimo rosyjskich prób zniszczenia naszego systemu energetycznego w czasie wojny odnieśliśmy kolejne zwycięstwo na froncie energetycznym. I tak, dlaczego nie poszło przez Polskę? Ponieważ prawdopodobnie nie mamy infrastruktury, która mogłaby być przesłana. Nie mamy gazociągu do kraju U, dzięki któremu moglibyśmy przesłać. 3 lata wojny, a my nie wpadliśmy na pomysł, żeby wybudować linię energetyczną do kraju U, linię energetyczną na południe, na Słowację, na Węgry. No nikt nie wpadł na ten pomysł. 3 lata minęły, a oni siedzą i debatują. Kto jest gorszy? Czy PiS, czy PO? Także u nas prawdopodobnie nie ma takiego gazociągu, który umożliwiałby przesył do kraju U. Sprawdzałem, nie znalazłem. Ale 3 lata, mówię, minęły. Można by było kontrakty podpisywać. Ale jak my mamy podpisywać kontrakty, skoro przyzwyczailiśmy prezydenta Dej, że mu damy i jeszcze on nam podziękuje w ten sposób, że przyjmie od nas order Orła Białego. No jesteśmy ucieszeni, że przyjął w ogóle. Jak mamy rozmawiać ze Słowacją, z Węgrami o jakimkolwiek kontrakcie, o jakichkolwiek budowach rury gazowej, która dostarczy im gaz, skoro mamy takie, a nie inne kontakty z Węgrami?
Oj, dlatego <clears throat> gaz pójdzie przez Grecję, zarobią na tym znowu Bułgaria, Rumunia, a oczywiście najwięcej zarobi USA, najwięcej zarobią Stany Zjednoczone, a my jako pachołki nic nie zarobimy. Także no, kolejne pytanie, dlaczego nie ma gazociągu na Słowację, na Węgry, do kraju U? 3 lata wojny minęło, wiadomo, że to było wiadome, że będzie ten kryzys energetyczny. Prezydent Dej zapowiadał, że zamknie ten tranzyt przez swój kraj. No ale po co myśleć? Gratuluję Ministerstwo Spraw Zagranicznych. Po co rozmawiać ze Słowacją, z Węgrami, z krajem U o interesach? Lepiej rozmawiać o tym, co możemy wam dać. Co jeszcze możemy wam dać? Jak wam zrobić dobrze? No, gratuluję. Po co rozmawiać z Putinem? Po co dywersyfikować dostawy gazu? Gratuluję. To jest poziom dyplomacji rządów pisowsko-peowskich. Dajcie na koniec łapę w górę, napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim myślicie, jakie jest wasze zdanie. Kropka taktyczna, subskrypcja, udostępnienie. A jeżeli ktoś ma ochotę wesprzeć rozwój kanału, to w opisie pod filmem są różne opcje wsparcia. Wszystkim wspierającym i oglądającym serdecznie dziękuję, a na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki, cześć i czołem.